Skierowanie jej do odpowiedniej komisji w celu rozpatrzenia. Dziękuję za uwagę.
Dziękuję bardzo panu posłowi. Pan poseł Joachim Brudziński, Prawo i Sprawiedliwość.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, mam zaszczyt przedstawić w imieniu Klubu Prawo i Sprawiedliwość nasze stanowisko wobec ustawy o postępowaniu kompensacyjnym w podmiotach o szczególnym znaczeniu dla polskiego przemysłu stoczniowego, tak zwanej specustawy stoczniowej. Panie Marszałku, Wysoka Izbo, dwudziestego szóstego czerwca dwa tysiące ósmego roku Sejm Rzeczpospolitej w tej sali podjął uchwałę, która miała na celu poparcie starań pracowników polskich stoczni w sprawie wstrzymania decyzji Komisji Europejskiej o zwrocie pomocy publicznej. Jednocześnie w tej samej uchwale Sejm podkreślił społeczną wagę tej decyzji, która może oznaczać upadłość stoczni, a tym samym utratę pracy przez osiemdziesiąt tysięcy pracowników przemysłu stoczniowego i firm kooperujących. Ja przypominam, jedno miejsce pracy stoczniowca generuje około sześciu miejsc pracy w przemyśle okołostoczniowym. Dziś rząd przedstawia nam ustawę, która ma się nijak do uchwały, którą w czerwcu tego roku przyjął Sejm. Dzisiejsza debata jest gorzkim owocem wyroku na polskie stocznie, jaki wydała na początku listopada Komisja Europejska. Niestety według założeń Komisji, a co za tym idzie tej specustawy, jest to, że w najbliższym czasie majątek stoczni w Szczecinie i Gdyni zostanie podzielony na części i sprzedany inwestorom bez gwarancji prowadzenia działalności stoczniowej. Stocznie są na całym świecie źródłem nowych technologii. Polskie stocznie na światowych rynkach to pierwsza liga. Statki w nich budowane wśród armatorów i światowych klasyfikatorów zajmują najwyższe miejsca. Nasza kadra, stoczniowi inżynierowie, konstruktorzy, ich myśl technologiczna to światowa czołówka. Mówiąc krótko, jeżeli można mówić o polskiej marce, to marką polskiej nowoczesności, znakiem naszej myśli technologicznej, rozpoznawanym i ocenianym niezwykle wysoko na światowych rynkach są polskie stocznie i budowane w nich statki. Dziś wiele na to wskazuje, po podziale stoczni na małe przedsiębiorstwa potencjał, który jest w polskich zakładach, może zostać raz na zawsze zniszczony. Tym potencjałem są przede wszystkim ludzie. Raz rozsypanego i wydrenowanego przez stocznie europejskie zespołu odbudować być może już nie będzie można. Światowy kryzys gospodarczy dotknął w szczególny sposób, w szczególnym stopniu rynek żeglugowy. Warto więc przyjrzeć się dziś temu, co uczynił rząd Platformy w negocjacjach z Komisją Europejską. W momencie, gdy cały świat w dobie kryzysu nacjonalizuje kluczowe gałęzie gospodarki, my je wyprzedajemy, a właściwie oddajemy za bezdurno. W tym samym czasie, gdy Bruksela stwierdziła, że pomoc polskiego rządu wobec swoich stoczni łamie zasady unijnej konkurencji, we Francji prezydent wraz z gabinetem zdecydowali się na bezpośrednią finansową interwencję w obronie przemysłu stoczniowego, a niemiecki rząd, rząd zapowiedział, że jest gotów udzielić Oplowi kredytu w wysokości jednego miliarda euro. Państwo francuskie będzie właścicielem jednej trzeciej kapitału stoczni w Chantiers de l'Atlantique oraz stoczni w Saint-Nazaire. Prezydent Sarkozy podczas obrad Parlamentu Europejskiego powiedział, że Europa musi mieć jednolitą politykę gospodarczą, proponując ewentualne stworzenie funduszy narodowych, które w sytuacjach kryzysu mogłyby być wykorzystywane na poziomie europejskim. W tym samym wystąpieniu prezydent mówił: Europa musi być przygotowana na odpowiedź. Jeśli obywatele spytają, co Unia zrobiła, aby temu zapobiec? W naszym interesie jest silny przemysł europejski, produkujący samochody, samoloty, okręty czy pociągi. Analogiczne pytanie do pana premiera, do przedstawicieli rządu. Co rząd, nasz polski rząd zrobił, aby zapobiec likwidacji polskich stoczni? Czy w naszym interesie jest, aby w polskich stoczniach były budowane skomplikowane techniczne statki, czy też może wiadra albo gwoździe? Prezydent Sarkozy, stojąc przed francuskim parlamentem, powiedział: co pozostanie z francuskiej gospodarki, gdy przestaniemy budować pociągi, samoloty, samochody i statki? Tylko wspomnienia. Nie pozwolę, by Francja stała się rezerwatem dla turystów. Co więc pozostanie z polskiej gospodarki, gdy przestaniemy budować statki? W tym samym czasie, gdy prezydent Francji wskazywał na wielką rolę przemysłu stoczniowego, przedstawiciel Komisji Europejskiej, pan Herbert Ungerer, i tutaj jest bardzo ważne, stwierdził: Komisja Europejska nie zaakceptuje chętnych do zakupu stoczni Szczecin i Gdynia, którzy chcieliby koncentrować się tylko na budowaniu statków. O co tutaj chodzi? Dalej ten sam przedstawiciel Dyrekcji Generalnej do Spraw Konkurencji Komisji Europejskiej stwierdził: wydaje się więc konieczne rozpoczęcie nowych rodzajów działalności w polskich stoczniach. Wiadra i gwoździe? Czy może jakieś konstrukcje stalowe, może cepy? Wnioskując z tych wypowiedzi, plan Komisji Europejskiej zmierza do tego, aby żurawie i dźwigi w stoczniach w Gdyni i w Szczecinie stały się nagle pomnikami, wśród których powstaną inne przedsiębiorstwa. To kpina z polskich stoczniowców. I teraz pytanie, jaka była rola rządu, pana ministra skarbu, pana premiera na skandaliczną wypowiedź podrzędnego urzędnika brukselskiego pana Sukupa, który namawiał inwestorów, aby poczekali na upadłość stoczni w Polsce i wtedy nabędą je za nieduże pieniądze. Jaka była postawa polskich konstytucyjnych ministrów reprezentujących polski rząd wobec podrzędnego brukselskiego urzędasa, który pozwalał sobie na tego typu opinie? Jaka była wasza reakcja, szanowni panowie? W tym samym czasie, gdy francuski rząd w ekspresowym tempie opracowywał plan ratowania francuskich stoczni, ministrowie Platformy Obywatelskiej, można powiedzieć, stawali na baczność, zamiast negocjować jak najlepsze warunki dla polskich stoczni. Przygotowali państwo propagandowy dokument, tak zwaną, tak zwaną Białą Księgę oraz polityczne wnioski o postawienie przed Trybunałem Stanu ministra rządu Jarosława Kaczyńskiego, pana Wojciecha Jasińskiego. Mam pytanie. Za, za co? Za to, że skutecznie i konsekwentnie walczył, aby w polskich stoczniach była zachowana produkcja, były zachowane statki. Przed jakim trybunałem należałoby postawić pana ministra Grada za to, co tutaj z tego miejsca mówi, określa mianem sukcesu rządy Platformy Obywatelskiej, że stocznie będą zlikwidowane?
Pan, panie ministrze, popełnił wielki grzech politycznego zaniechania. Dziś panowie próbujecie skutki waszej niekompetencji oraz nieróbstwa przykryć odprawami oraz zapewnieniami finansowej pomocy dla stoczniowców, na które niestety według doniesień, według wyliczeń wcale nie musi starczyć pieniędzy. W przedstawionej przez rząd specustawie stoczniowej umiejętnie pod przykrywką prawnych terminów rząd ukrywa plan likwidacji stoczni. Zamiast postępowania upadłościowego rząd Platformy ustanawia nowe prawo, postępowanie kompensacyjne, jednocześnie kopiując przepisy postępowania upadłościowego. Artykuł sześćdziesiąty trzeci specustawy to artykuł dwudziesty dziewiąty prawa upadłościowego, sześćdziesiąty czwarty specustawy to artykuł trzydziesty prawa upadłościowego, sześćdziesiąty dziewiąty to trzydziesty drugi i tak dalej. Zastosowali państwo odwrotną niż przewidzianą w prawie upadłościowym kolejność zaspokojenia roszczeń wierzycieli. I tu jest znak zapytania. Kto w pierwszej kolejności skorzysta właśnie na takim, na, na takim zabiegu? Kto w pierwszym, kto w pierwszym, w pierwszym rzędzie otrzyma, otrzyma pieniądze? Zgodnie z projektem specustawy najpierw dostaną swoje należności wierzyciele prywatni. Kto jest wierzycielem prywatnym Stoczni Gdynia? Kto? Z imienia i nazwiska. Następnie zostaną zaspokojone roszczenia Skarbu Państwa i pracowników. Skutkuje to odstawieniem roszczeń pracowniczych na, w ostatnie, na ostatnie miejsce w kolejce. Czy rząd może dziś w stu procentach zagwarantować, że roszczenia względem pracowników zostaną zrealizowane? Czy na te zobowiązania pracownicze ostatnie w długiej kolejce roszczeń wystarczy budżetowych pieniędzy? Myślę, że nikt nie jest w stanie dziś tego zagwarantować. Klub Parlamentarny Prawo i Sprawiedliwość obawia się, że stoczniowcy zostali wprowadzeni przez rząd w błąd. Prawo. Usta- ustawodawca, w tym wypadku rząd, umiejętnie obchodzi prawo upadłościowe. Prawo to nie przewiduje wypłacania wynagrodzeń dla członków Rady Nadzorczej firmy, która jest postawiona w stan upadłości, a dla zarządu tylko częściowe wynagrodzenie. Specustawa gwarantuje natomiast pełne wynagrodzenie zarówno członkom Rady, jak i zarządu. Mamy odpowiedź, pod kogo jest to przygotowywane. Pan premier Donald Tusk w swoim exposé mówił: urodziłem się nad morzem. Urodziłem